Siemanko, za obiektywem Mateusz Kowalski i mam przed sobą dwie paczuszki, mega zestaw startowy oraz multipack, który sobie dzisiaj otworzymy. Zacznijmy może od e, mega zestawu startowego, porównamy, co tam jest i na pewno otworzymy wszystkie e, saszetki, które się znajdują i w mega zestawie, i w multipacku. Więc zaczynajmy, zabierajmy się do otwierania. Mamy saszetki, tutaj są trzy, położymy tutaj. Karty limitowane już tam widziałem. Ciągnijmy wszystko, żeby się nic nie uszkodziło. Teraz będziemy patrzeć, co potrafialiśmy. I album. Pusto, pusto. Więc tak. Na bok sobie odłożymy multipaka. O. Tak. Przed nami jest album. Oczywiście on tutaj jest, jest wszystko wypisane, ale to już widzieliście na pewno na innych filmikach, więc tutaj nie będę przedłużał. To jest i tak. Trzy saszetki i karty. Proszę bardzo. Dużą kartą X L jest Cristiano Ronaldo z Manchesteru. I kogo my tu mamy? Sadio Mane, Bayern Monachium. Coinsy trzysta pięćdziesiąt. Tottenham Hotspur. Tak to wygląda. Sadio Mane i Pierre-Emile Højbjerg. Do tego duża karta Limited Edition Cristiano Ronaldo. Dobrze, czyli sobie Cristiano odłożymy, postawimy sobie tutaj. O. I zabieramy się za boosterki. Aha, jeszcze mamy też przewodnik po grze w języku polskim. Tak on sobie tutaj wygląda, też go damy na bok. Mamy trzy boosterki. Boosterki, jestem przyzwyczajony z Pokémon T C G. Otworzymy teraz multipaka.
W multipacku mamy sześć saszetek. Są na kleju. Dwie, cztery i sześć. I do tego końsy do gry oraz jedną kartę limitowaną Dimitri Payet z Olympique Marsylii. Dobrze. Więc tak. Trzy limitki wpadły nam na start i dziewięć saszetek. Sześć z multipacka i trzy z mega zestawu. Więc co, lecimy od pierwszej saszetki. Second Skin z Marsylii. Proszę bardzo. Christian Eriksen z Manchesteru. Dajmy na boczek. Alexander Arnold, Liverpool. O, i widzę, że karta z Tottenhamu kolejna. Już mieliśmy w pierwszej paczce w edycji jedna paczka przez trzydzieści dni. Tam nam też już poleciała jedna osoba z Lecha Poznań. Chelsea, Havertz i Ruben Pinto. Kolejna paczuszka. Zobaczymy, czy w ogóle nam coś poleci na dziewięć paczek. Ciekawego. Ups. Poleciał nam MacBook. O, jest Juventus. Mamy kartę z Juventusu. Logo, herb. Erling Haaland. Proszę bardzo. Giant, super. To z tych trzech kart chyba z trzech Giantów robi się, że tak powiem, jedna grafika. Tak mi się wydaje. Manchester City. Tą kartę od razu sobie włożymy do sleeve'a zaraz, żeby nie zniszczyć. Dominator. Bamgoye. Ter Stegen z Barcelony. I Varane z Manchesteru United. Kolejna saszetka.
Mamy line-up Manchester City. O, co tu mamy? Fans favorite z Marsylii, Alexis Sanchez. Proszę bardzo, Marsylia nam tutaj wyszła na prowadzenie. I kolejny Cristiano Ronaldo, Manchester United. Bednarek z Lecha Poznań. Mamana. I z A C Milanu Bennacer. To leci już czwarty saszetka, czwarta. Kolejny Milan. No proszę bardzo, zobaczcie. Powtóreczka już będzie. Pierwsza powtórka. Teammate. Ruben Pinto. Line-up z Marsylii. Proszę bardzo. Czy wy to widzicie? Kylian Mbappé Momentum. No nie wierzę. To jest chyba raz, że to jest droga karta, tak mi się wydaje, chociaż nie jestem pewny. Wiem, że Haaland na pewno jest drogą, ale jest Mbappé w czwartej. To jest niesamowite. Coś pięknego. Pięknie zaczyna się przygoda z Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Coś pięknego. Normalnie aż mi łapki drżą. Super się trafiło. No normalnie jestem mega zadowolony. Od razu, gdzie tu sleeve'y? Zaraz te sleeve'y pochowam. Nie przygotowałem sobie ich od razu. Odkładamy, żeby się nie uszkodziła. Delikatnie. Na bok. Kurczę, ale dropik piękny. Manchester City Walker i Morata. Nie no, jest to niesamowite z tym, z tym momentum. Zostały nam, zostało nam pięć saszetek. Jest mega świetny drop. Brugia. Nie mamy Brugi. Fans favorite. Oblak. Inter Milan, Lukaku, Dominator i Lopez z Marsylii. Proszę bardzo, kolejna osoba z Marsylii. Fiola, kapitan. I ostatnia karta to Goretecka z Bayernu Monachium. Na razie Tottenham jest w plecy. Zostały nam jeszcze cztery saszetki. Ajax, Rabciuk, Manchester City, Meheres, line-up z Ajaxu. Przepraszam, tam nie był Ajax.
oraz Hakimi. No jeszcze raz Wam pokażę, bo normalnie jestem pod mega wrażeniem. Coś pięknego. Jak kupowałem ten zestaw, to tak sobie mówię, kurczę, żeby jakiś momentum wyleciało. Mówię, na tyle saszetek raczej nie ma szans, bo to chyba co pięćdziesiąta saszetka, jak się nie mylę. Sprawdźmy tutaj jeszcze. X R. jeden na pięćdziesiąt, jak dobrze tutaj patrzę. I zostały nam jeszcze ta plus dwie. Mamy tutaj Lecha Poznań, bardzo ładnie Lech, też już fajnie parę kart. Titan z David Alaba z Realu. Chelsea, kapitan Azpilicueta, Dumfries z Interu, Reinildo oraz Adan. I dwa, dwie ostatnie saszetki. Myślę, że tutaj już nam Marsylii chyba nikt nie przegoni i Marsylia wygra ten challenge, pojedynek. No, jednak jest. Second skin do Bayernu. Angel Di Maria, Magician. Kapitan z Manchesteru City, City Gundogan, Milic z Lecha, kolejna piłkarz z Lecha oraz Kenio. Zaraz po odcinku będę wszystkie karty chował do koszulek oraz do albumu. Ostatnia saszetka. Czy to będzie to właśnie ostatnia saszetka, saszetka? Czy są te dropy? Line-up z Chelsea. Z Brugi fans favorite. Kolejny piłkarz z Brugi. Manchester United Eriksen. Rodrigo z Realu Madryt oraz Armani. To by było na tyle w takim razie, jeśli chodzi o karty. Takie lepsze dropy, które mi się podobają, to jest na pewno Haaland jako Giant. No i ta karta sztos. Zobaczcie, jak się pięknie mieni tutaj. Złota karta Mbappé Momentum.
Super, dobra. Dzięki za oglądanie. Odcinków będzie dużo więcej, bo jeszcze mam e, sporo zestawów do otwarcia. Mogę Wam tutaj pokazać, co jeszcze mi zostało. Jeszcze przed sobą trzy multipaki. Ogólnie dostęp jest teraz, tam oglądałem wcześniej Łukasza M. i mówił, że jest mały dostęp, ale po jego filmiku gdzieś tam zaraz na drugi dzień pojawiły się właśnie w Empikach, w sklepach stacjonarnych, w kioskach kolejne multipaki i w ogóle puszki, więc jest co otwierać. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia, usłyszenia. Hej!